Cześć, witajcie, z tej strony Franek i
Antek!
dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Terrarii, także chodzimy do Antka.
Nagrywamy już drugi raz, bo przed chwilą był fail.
<laughs> Tak! Ile jest tych zombiaków?
<laughs> Idziemy w to samo miejsce, gdzie byliśmy przed chwilą.
Bo niestety umarliśmy.
Tak.
Film się kończy, kiedy umrzemy. O!
Dobra.
Film się kończy, kiedy umrzemy.
Tak jest dzisiaj filmik z Terrarii.
Tak. Kiedy umrzemy, kończy się filmik. Powtarzam to już trzeci raz, ale to nic. O, rzuciłem.
Może nagramy filmik z Granny?
Można, ale to jest jednoosobowe.
No, że ty będziesz i będzie ten, że ja będę mówić z tobą. Lub dwie na przykład perspektywy.
Nie, to już wolę ten, żebym ja grał. Dobra, pobiorę ją.
No to zaraz.
No. Dobra.
Po tym filmiku.
Mhm.
Więc możecie oczekiwać filmiku z Granny.
Dzisiaj oczywiście drugiego.
O nie, umrę.
Idę. Jeżeli umrzesz, to kończy się filmik.
Ale nie, to ty też musisz umrzeć wtedy.
Nie no, jedna osoba wystarczy, że umrze. Dobra.
Już co?
To było tu.
Tak.
Lecimy. Jezu, ale bym umarł znowu. Jezu! Antek!
Co?
Uważaj! Ulecz się!
Worm.
Tak, Devoyer. I jeszcze zombie! To chyba będzie twój koniec, Antek.
Twój koniec. <laughs>
To dzięki za oglądanie.
Nie. <laughs>
Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć! Dobra. Dobra. <laughs> Tak naprawdę żartowałem. Biegnijmy już do Antka. O, jeszcze ten umarł. Dobra, to dziękuję za oglądanie.
Nie, za krótki odcinek, żeby skończyć.
No, musi być przynajmniej 2 minuty. To powiem ci.
Nie byliśmy na tej mapie jeszcze.
No. Dobra, to dziękujemy wam za oglądanie. Wybiło 2 minuty. Nie no, tak naprawdę, chodźcie, gramy. Dzisiaj jeszcze się pojawi odcinek z Granny, ale Antek, nie może być film powyżej 20 minut, bo się będzie renderował 2 godziny.
Czemu? No to co? Ważne, żeby odcinek był.
Nie no, chociaż z 15 może być. Dobra. Lecimy. Znowu w tamtym samym miejscu jesteś?
Ja idę dalej, bo zwiedzam mapę.
A. Dobra. Oj. Dobra, lecimy. Lecimy dalej.
Wow!
Ale fajna woda. Oj.
Chyba to będzie nasz koniec.
Nie bój żaby. Skakuj na kloca i wypływaj. A! Co on tu robi?
To jest już świat fioletowy. O kurde!
O nie, mam 20 HP. Przybliża się do ciebie, żeby było cię słychać.
Aaaa!
Dobra, chodź, ja biegnę od ciebie.
Mam 3 HP!
Dobra, zobaczymy. Patrzcie na czas.
Dobra. Oglądasz te filmiki, tak?
Tak.
Dobra, to zobaczysz, co się stało, jak umarłeś. Jezu. Dobra, chodź w drugą stronę. Czyli dzisiaj pozwiedzamy sobie mapę. No i chyba będzie na tyle w tym odcinku. Taki luźny. Co ja zrobiłem? <laughs> Znowu będziesz musiał oglądać.
Wcześniej był informacyjny i to był już na pewno, to był już wtedy ostatni odcinek.
No.
A teraz właśnie już powracamy do nagrywania, bo jeszcze nie mamy tych nowych sprzętów, co mówiliśmy.
Nie powiedzieliśmy nic takiego.
Mówiliśmy, że będzie no, lepsza jakość.
Dobra, zobaczymy jeszcze. Dobra. No nie.
Tu znowu jest ten świat fioletowy.
No tak. Dobra, spróbujemy go przejść, jeżeli umrzesz albo ja, to kończymy.
Ej, nie!
Co? Dobra, wracamy po przerwie. Dobra, wróciliśmy po przerwie. No i dobra.
Strasznie ten odcinek jest failowy.
No. Dobra. Gramy dalej.
Ja nie idę w tamtą stronę, bo tam jest znowu ten świat.
No to chyba to będzie na koniec. 4 minuty. Może wybudujemy jeszcze dom. Wybudujemy dom.
Jest Conor.
On się nazywa Connor? Joey.
Yo, Joe. Joe.
Rzucimy mu tą latarenkę.
Yo.
Proszę, Joe.
Oj, gdzie się robi?
Tak, niech ma. Budujemy dom i to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Pomógłbyś mi.
A ja się buduję w górę.
Po co? Apple. Co ty robisz?
Próbuję się budować.
Kto miał być dom?
Próbuję się budować w górę.
To ci nie wychodzi.
No właśnie.
O, 600 drewna, więc nie muszę zbierać. To filmik będzie krótszy.
Chcę zeskoczyć. Się nie da.
Dobra. Dobra.
Może będą jakieś flying.
Dobra. Budujemy. Tutaj stawiamy już crafting. A, no i mówiłem, jak wam mówiłem. <laughs> Mówiłem, jak wam mówiłem. Wpadajcie na nasze kanały jednoosobowe, które są.
Gamingowe. Co?
Wiesz.
A!
No.
To lekcja. Au!
Dobra, za chwilę wracamy. Dobra, wróciliśmy już po przerwie.
To nie było miłe.
Dobra. Budujemy jeszcze ściany. Dobra. Robimy.
Jestem już w kosmosie.
Co ty tam robisz?
Skaczę.
Dobra, zobaczymy, czy ten dom jest git.
Pum, pum.
Suitable. O, dobra, jest Joe. Mogę jeszcze wybudować drugie dla tego myszki. Mam wybudować drugie piętro?
Znaleźliśmy go?
Tak, zobaczcie na mapę. Dobra. No tak właśnie jak mówię. Wpadajcie na nasze kanały. Nie wiem, czy uda mi się podać w opisie. Nie wiem, zobaczę.
Gdzie ty wchodzisz?
Chodź jeszcze. Tutaj.
Chciałem zebrać seed. Co to?
Królik Bugs.
Ale ty jesteś... No, drzewko.
Dobra. Lecimy, wybuchniemy jeszcze. Bum, bum, bum.
Bumbaja.
O, <laughs> jesteś na dole. Dobra.
Co to?
Wykopiemy tą rudę i kończymy odcineczek.
To jest
Lido.
lead. To niepotrzebne.
Potrzebne jest do jakichś tam rzeczy.
No ja mam jedno.
No to weź mi rzuć.
Mam 5 sztabek golda.
Dobra. To tepniemy się na górę. Tepnij się. I kończymy ten odcineczek. Chodź, stań tutaj szybko przy tych dwóch drzewkach. Może zrobimy od razu miniaturkę. Po drugiej stronie stań. Weź schowaj ten chest.
No.
Dobra. Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!